Jeśli chcesz towarzyszyć dziecku w okresie osierocenia, warto pamiętać o kilku podstawowych zasadach. Po pierwsze, dziel się przeżyciami. Wspomnienia to najbardziej naturalny sposób na radzenie sobie w procesie żałoby. Bądź w tym sobą. Stwarzaj dziecku okazję do zadawania pytań i na nie odpowiadaj. Czasem to są bardzo prozaiczne pytania typu kto mnie będzie odwoził do szkoły albo czy pojadę w lato na obiecany obóz. Nastolatki też w taki sposób myślą, tylko boją się o tym powiedzieć. Więc nie oburzaj się na pytania dziecka. One świadczą o tym, że poprzez nie dziecko próbuje zbudować sobie świat na nowo, świat bezpieczny i łatwiejszy i jest znakiem, że dziecko przeżywa żałobę. Znacznie bardziej niepokojące jest to, kiedy dziecko zachowuje się tak, jakby się nic nie wydarzyło. Po drugie, uważnie słuchaj. Podążaj za potrzebami dziecka, czyli odpowiadaj na jego pytania, ale też rób tak, żeby to dziecko mogło się dzielić swoimi przemyśleniami. Na pytanie spróbuj odpowiedzieć, a ty jak myślisz? Bądź czujny na emocje wyrażane nie wprost. Zauważ je. Możesz też o nie dopytać. O czym przed chwilą pomyślałeś? Nie hamuj trudnych emocji. One muszą znaleźć swoje ujście. To naturalne. Zaakceptuj je. Powiedz, widzę, że jest ci bardzo trudno. Albo słyszę, jak strasznie tęsknisz za swoim tatą. I unikaj stwierdzeń typu wszystko będzie dobrze albo czas leczy rany, bo to nie pomaga. I wreszcie po trzecie, twórz dobry klimat do przeżywania żałoby. Daj czas. Trudno jest stworzyć dobry klimat, kiedy ciągle jesteś w pracy, a dziecko jest ciągle poza domem. Bądźcie razem. Robienie wspólnych rzeczy stwarza naturalną potrzebę dzielenia się i tymi błahymi i bardzo ważnymi rzeczami. To okazja do spontanicznych wypowiedzi, a to szalenie ważne w procesie żałoby. Żałoba trwa długi czas, ale to nie czas leczy rany, lecz to, co w tym czasie robimy. Dotyczy to zarówno dorosłego, jak i dziecka. Leczy wspominanie życia takim, jakie ono było. Leczy dokończanie spraw rzeczywiste lub symboliczne, spraw ważnych w naszym życiu lub w naszym sercu, a związanych z naszym zmarłym bliskim. Leczy również ujawnianie własnych uczuć, po to, by straciły one na sile w przyszłości. Wtedy jest szansa, że żałoba kiedyś się skończy.